Jeśli to jest Autofair 24, to znaczy, że dziś piątek, 22 maja, a jesteśmy z panem Pawłem po Audi A4 w Lipsku. Wczoraj oglądaliśmy i rekomendowaliśmy do zakupu, więc pan Paweł bez namysłu wskoczył do naszego auta i wyruszył z nami ponownie do Lipska.
No te multitroniki takie cichutkie, bezstopniowe, nie? <laughs> No taka ciekawa skrzynia. No to jest auto, powiem ci. To jest limo. To jest fajne pudło. Tą klimę sobie zrzucimy, czekaj.
Wyciągnij tak trochę więcej z niego koni, co?
No już, tylko chcę wyjechać, co żebyśmy się gdzieś nie rozbili. Oj, źle pojechałem. No dobra, jedźmy tu.
O, to jest to, co lwy lubią najbardziej.
No.
Patrzę trochę
Patrz.
Patrz, patrz, trzeba poprzecierać.
wjechałem, nie? Nie, chodź, dobra, nie będziemy się.
Grozić, nie?
Po jeździe próbnej jedziemy na podnośnik.
Tam u góry nie masz czego. Nie, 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 nie. Wygląda jakby konserwacja na części gdzieś, nie wiem co to jest.
Eine große Lampe.
Bitte? Okay, danke.
A jesam, dala mi one papire koji ide da ispune, na cijeli. A, To što isto? Da. A mora, ne mogu bez toga.
Tam od klimy pociekło, nie?
Ja, ne?
Opsa. Widzicie, 132 tysiące. Tam na kartce była pomyłka. O, blisko, blisko ktoś podjeżdża. Nie boi się. Wracając do tematu. O, już zniknęło. 132 tysiące, tam na kartce była pomyłka, tam było 139 tysięcy. Samochód miał dwóch właścicieli. Pierwszy to była jakaś firma, serwisowała w Audi do chyba 2010 roku. Od 2010 roku była właścicielem prywatna osoba. Serwisowała w tak zwanych wolnych warsztatach. Szyba czołowa była wymieniana, zdaje się, w roku 2012 odpryski i malowane było tylna klapa. Są na to rachunki, także to nie jest żadna, to nie było żadne zaskoczenie dla sprzedawcy, że odkryliśmy takie fakty malowania czy tam wymiany szyby, bo faktycznie legitymuje się tutaj rachunkami z napraw. No auto właściwie prawie że w stanie fabrycznym, fabrycznie nowym.
Weź go odpal. Chcę zobaczyć ten drugi kluczyk, czy odpala.
Już.
Możesz wsiąść odpalić go? Dobra, dzięki.
7200 Euro inklusive Winterräder und ich habe auch noch hier reingeschrieben, Motorkarte Fahrzeugprüfung Schein an Kunden verwendet werden.
Czy w samochodzie nie masz przypadkiem?
Ja, A5. Der vorne.
Aha.
Alles eng. Schiff glaube ich jetzt samochody.
Miał rozrząd zrobiony na 118. To wiesz o tym.
Wiem.
Jedziemy zaraz po tablicę. Kurde, chwilę tutaj nic się nie działo. To nie mogłem kręcić, a teraz kiedy mogę kręcić, to nagle zaczął tutaj gość z kosiarką szaleć. No to kupione. Jak widzicie, auto już na tablicach. Było lekkie zamieszanie z uzyskaniem tych tablic, bo nie dostaliśmy, znaczy pan Paweł nie dostał oryginału briefu i dowodu rejestracyjnego, dlatego że jest w banku. Zostanie wysłany do niego po niedzieli. Nawet nie w poniedziałek, bo w poniedziałek Niemcy mają święto, pewnie dopiero we wtorek zostanie do niego wysłany. Natomiast te papiery oryginalne potrzebne były do uzyskania tablic z ubezpieczeniem i tam natknęliśmy się na problem, bo nie chcieli nam wydać na kopiach. Ale udało się.
Kosztowało to trochę nerwów, bo musieliśmy się skontaktować ze sprzedawcą, sprzedawca musiał potwierdzać, musiał tę tablicę wziąć na siebie, ale nas upoważnił. Krótko mówiąc, trochę było zamieszania, kosztowały też dość dużo, około 100 euro w Lipsku kosztują, także dużo. A samo auto, jak widzicie, przygotowane do jazdy. Tu na papierze kosztowało 10 tysięcy euro i ono za tyle było początkowo wystawione. Potem tą cenę obniżano, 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 aż w internecie ustalono cenę na 7,5 i wtedy pan Paweł zdecydował się przyjechać i kupić to auto. Ostatecznie zeszliśmy do 7200 i jeszcze opony zimowe w cenie. Także 7200, opony zimowe w cenie, 139 tysięcy, 132 tysiące kilometrów przebiegu, 1.8 turbo, automat, jedzie do Poznania.